Szukasz taniego sklepu z grami? Zobacz stronę g dwa a kropka com. Siemanko, siemanko, jestem Vertez, ze mną Świątek.
Siemano!
Jest Michimi.
Eloszka!
Elośka, Elośka, witamy was dzisiaj tutaj w Wormsach. Będą dymy, będą dymy i od razu powiem, że po tym odcinku lecimy na kolejną rundkę i tamtą rundkę będzie nagrywał Świątek, także u Świątka na kanale oczywiście będzie odcinek najprawdopodobniej jutro, ale to może zawsze być później albo wcześniej to raczej nie. No ale dobra.
Tym razem będzie jutro, bo będzie, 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 będzie jutro.
Tak. <laughs> Także wbijajcie do Świąt- Świątka, bo jutro dymy u Świątka będą.
O tak. Bez tłumaczenia.
Dobra, ja klikam, że jestem gotowy i zaczynamy.
Tak jest.
Mam tutaj ekipę Januszy. Kiedyś zrobiłem w ogóle gra zapamiętała po tylu latach.
Already.
Zobaczymy. Sterowanie nie pamiętam, także też śmiesznie. Pamiętacie w ogóle, jak tu się chodziło?
Ja gram pierwszy.
W A S D to na pewno, ale <laughs> co więcej.
<laughs> O, Michimi zaczyna.
Uuu, mam grę troszkę za głośno.
O.
Ci. Ci enterem się skacze jak w każdych. O dobra, i tutaj jest double jump, okej. Wejdź do machiny.
Okej. Co ty gadasz?
Ha! Ha!
Nie wejdziesz.
Nie, halo. Skacz!
Nie wejdziesz.
Skacz, maszyno! Dobrze.
O.
Witam pułkownika.
<laughs>
Nie do mnie, nie!
Witam. Dobra. Teraz prawy przycisk. O, prawy przycisk myszy. Witam serdecznie.
Będą dymy, będą dymy.
Pro, proszę się odpindolić od pana pułkownika.
<laughs> Co tam u pana słychać?
Nie!
Kapitan Pałkarz.
Najpotężniejsza broń w tej grze!
<laughs>
Odpindol się ode mnie, panie Afro!
Uuu, pułkownika na dzień dobry zdjął.
A ten dziabąk. O nie, teraz ja się wystawiłem. O nie, będzie zemsta.
Panie Afro!
Dobra, Janusze, teraz pan Janusz wchodzi do gry, słuchajcie.
Kurczaczki.
Dobra, prawym przyciskiem jeszcze tutaj się wybiera obronie.
Jop.
Zarąbiście, zarąbiście. Dobra, mm, to co, kogo ja tutaj mam ciekawego? Mam tutaj generała i podpułkownika.
O nie.
Eee, tam jest jakiś Ricardo.
Tylko nie Ricardo.
Ricardo, tutaj mamy Bango Bongo, czy jakoś tak.
<laughs> Wyjaśniator dwa tysiące.
<laughs> O nie, on leci do mnie.
O tak!
Leci mi. O nie.
<laughs>
No nie.
See ya!
To ja już chyba wiem. O nie, on jeszcze uciekł. Co za
A,
Jeszcze jestem w maszynie,
Janusz.
cwaniaczek!
słuchaj.
Ja tego nie przemyślałem, kurde.
Cwaniaczek, dobra.
No to nieźle, to, to nieźle się dzieje.
Um,
Ale ma dwa obok siebie, dwa obok siebie. Nie wiem ile ta maszyna.
jak się korzystało z plecaka odrzutowego?
Spacja i lat. Raz spacja i latasz, no. W S D.
Aha, dobra.
No nie! Nie! Bango bongo, nie! Proszę! Tylko nie bango bongo!
Mm.
Ej, to będzie tak, że tylko chyba...
Ej, nie mogę patyka wybrać.
Ej, musisz zejść, spacja.
Musisz zejść z plecaka.
Czyli jak go wyłączyć?
Spacja.
Tak jak włączałeś chyba.
A, dobra.
No i teraz w grę.
O nie.
Nie wiem, czemu w ogóle mam na tym, na...
Nie.
Y...
Nie. Nie.
Ej, spoko, może nie trafić zawsze.
Mam na strzałkach sterowania, a nie na
Fly on as soon as you can.
Mhm.
W S D.
And sometimes you get
Dobra, słuchaj, Michimi, masz...
<clears throat>
lucky.
Pamiętaj, że masz jeszcze wyjaśniatora.
Tak, wyjaśniator wyjaśni wszystkich.
Okay, let's use a new.
Mogę zmienić, czekaj, mogę zmienić sobie... O właśnie, tak. Tak.
Let's just
O nie! Zmarnowałem to i nie zmieniłem! Nie! Dlaczego? A miałem wyjaśniać. Dobra. Powiem wam, że ja ogólnie jestem zadowolony z tego, że gramy razem.
<laughs>
Więc...
<laughs> Rozumiem, że już tryb uciekam od was.
<laughs> Jak najbardziej. Zaraz tu tunele potworzę.
<laughs> Dobra, dobra.
Ale obawiam się, że to był zły pomysł, bo teraz
Przybyło zaopatrzenie!
taka mała bombka tam może wlecieć.
Może, ale nie musi.
Na to bym liczył, na to bym liczył.
Dobra, Marianem sobie gram, okej.
Dobra.
Pa, wyjaśniator tam jest.
<laughs> Jaśnie, ale on jest twardy. On się tak łatwo nie da.
Nie da się, mówisz?
Nie da się tak łatwo.
Dobra, dobra. Mm.
Nie masz jeszcze...
A, znowu Januszem jesteś?
O.
Nie.
Ten ciągle tym Januszem. A nie, dobra.
No jak nie? No znowu Januszem.
Nie, nie, nie. Janusz jest u góry.
Aha, tam dwóch naraz było, Boże.
<gasps> Fuck! Nie, nie przemyślałem tego, nie.
O, o, o! <laughs> Mówiłem, że wyjaśniator to jednak jest gość.
You should use a brush rack for that.
Nie musi mieć tury, a i tak wyjaśnia.
To nie...
<laughs>
No, całkiem warto wiesz.
Po prostu ci oddałem tą, tą rundę, którą jako Ricardo zmarnowałeś.
Gather supplies while you can.
Look at this!
Dziękuję, dziękuję.
That's skrzynka.
A się tam chamsko
Ulala.
Need to gather what we can while they're in season.
zblokowałem.
<laughs> O nie.
No dobra, koledzy.
O nie.
O nie, on idzie.
O nie.
To...
Generał idzie.
Nie rób tego.
O nie. Ja coś czuję mocno.
Janusz cię zje za to. Co to jest za broń?
O, to jest chyba odłamkowy.
Czekaj, czekaj, mam pomysł. Czekaj, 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 czekaj.
Get your bearings and keep moving.
Nie, to nie to, o czym myślałem.
O, o.
No pa do Mariana prosto.
O, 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 o nie! Wyjaśniator przeżyj!
Zostaw mnie.
Dobrze. A, i!
Przeżył.
Easy.
Dobra.
Taki damage.
To wyjaśniator wchodzi do gry, uwaga.
Let your imagination go wild.
Zaraz zobaczycie, jak wyjaśniator wyjaśni.
Uuu.
We're gonna list the colors you'll need for this.
Uwaga, uwaga.
Ja w takich sytuacjach kiedyś brałem bazukę i strzelałem tego nade mną i on sobie odlatywał śmiesznie.
Zobaczymy co i kogo.
A to było, ale to było kiedyś i to, to jeszcze do podstawówki chodziłem i to były Wormsy World Party?
<laughs>
Tak?
Chcę, chcesz mnie namówić, żebym cię tutaj czasem Marianka, Marianka oszczędził.
Oszczędził.
Nie, ja mówię, co ja kiedyś robiłem.
Dobra. Um, zróbmy to w sposób e, agresywny.
Ale jak zniszczysz ma Marianka,
Agresywno-defensywny. Halo.
to już mam fajną taktykę na kolejny ruch.
Do what makes you happy.
O nie, czy on zrobi to ponownie?
I'd rather you didn't see me drink this.
O nie, jednak nie.
Patrzcie. Pa się schował.
O panie!
Się schował.
Ulala.
Mądrze!
Oh, I just have to try and walk it off.
Mądrze!
Ha.
Mądrze, mądrze, jak najbardziej.
To był bardzo dobry ruch.
A dziękuję, dziękuję.
A, w tym miejscu jeszcze czego.
O, jest tam helikopter. Naprzód!
A, dobra. A co ja tutaj mam ciekawego?
A tu kapitana mam, panie.
Dobra, mam jeszcze te nieszczęsne liny.
O.
Znikam stąd.
Ulala. Kaszkiet normalnie, zwycięzcy. O nie! Ricardo!
Well,
Zatańcz mu, to ci zostawi! Ricardo, nie!
Czekaj, nie, wait, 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 wait.
Baranek wybiegnie.
No właśnie, wiem.
<laughs>
Znaczy chciałem
On się
Zmiana planu.
się z liny spuścić, żeby nic nie było takiego chamskiego tutaj.
odbija od ściany i wybiegna. Wybiega.
O. Odbij się, odbij się, odbij.
Eee...
Baran, odbij się, please. O, dobra.
Nope, nie to. Nie to.
No, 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 no,
<laughs>
Pójdzie zaraz jakiś
no.
Kurde, słab, słabe bronie jeszcze są póki co.
granat albo coś.
Ru...
Banana chciał tam wrzucić.
Ruchy?
Ruchy, ruchy.
Dobra.
O.
Ooh.
O, nie.
O, udało się. Gitarka.
Ricardo nie zatańczył.
We're real close to being in Agony City.
A, uff.
Gitarka.
Żyję. Będę mógł wykopać głębszą dziurę przynajmniej.
Tak, tak.
You need to be in a survival frame of mind.
<laughs> Dobra, co my tu mamy?
Ej, nie wiem czemu tak się sfokusowaliśmy na Michimiego.
Um... <laughs>
<laughs>
Nie wiem, co się dzieje.
A to nieprawda.
Nie, gdzie tam? Nie zauważyłem.
<laughs> Ale to chyba... Ale wiesz co, nie, to, to po prostu spowodowałeś to tym, że się ukryłeś tam.
Którym się skakało?
<laughs> Nie, to tym pierwszym kijem na start po prostu.
Enterem.
Dwa razy enter.
Halo, halo, którym? Enter.
Enterem, enterem.
No.
Ja pindole.
<laughs>
To było dziwne.
Zbierz ognistą beczkę.
Hmm, tak się zastanawiam, jak wam tutaj...
Podłóż minę obok.
<laughs> Może jakiś supply drop zebrać.
We need to get a move on.
O, groźnie, groźnie.
O nie. On chce to zrobić. On chce tam trafić.
Oj, Wiesiu, Wiesiu, Wiesiu czy Stasiu?
I'm gonna show you what one of these can do.
Obstawiam, że żaden.
Ale przerzuciłem! Nie sądziłem, że te robale mają taką moc.
Kurde, silne są jednak.
Ale gdyby to był odłamkowy, to, to byś ugrał coś fajnego tutaj.
Okay, let's use a new
No, coś mogłoby z tego wyjść.
Dobra.
No to trudno, no straciłem jeden ruch. I się wystawiłem jeszcze.
Ricardo, rób swoją robotę.
<laughs> O nie, to się wkopuje.
Ona nie, nie da rady, nie przekopię się, nie. Nie.
O!
Nie.
No cóż.
Ricardo tam został uwięziony.
<laughs>
Kurczę. W tym Clan Warsach jeszcze było fajne to, że były różne wielkości tych, tych wormsów i jak małym się wkopałeś, to tam duży nie doszedł.
To.
To była beczka, mówisz?
No.
Dobra, Stasiu, pokaż na co cię stać.
Mm.
O nie.
Stasiu, powiadasz?
Ja nie wiem, czy chciałbym zobaczyć, na co go stać.
Ja myślę, że on jest w stanie tam się dokopać do Ricardo generalnie, nie?
Eee...
<laughs> Nie. Ja słyszałem, że kapitan stoi obok ognistej beczki. <laughs>
<laughs> Nie!
O!
Is nearby.
Się zastanawiam, co to będzie. Ale chyba odpowiedź jest prosta. Lubimy... Ej, ten sobie selfie przed śmiercią jeszcze zrobił.
O.
Nie wiem, czy widzieliście.
Nie wiem.
Wyciągnął telefon jeszcze.
Ale ja się przynajmniej schowałem przed pałką.
Just spotted something that may be of use.
<laughs> Uuu, jak...
Ech.
O, dobrze. Zasłoniło mnie. Dobra.
Oh, and I found something else I can use.
Dobra. Wo, to, to, to.
Nie, tylko nie Marian. <laughs> Ulala. A ten Janusz dalej w tym, w tej maszynie.
<laughs> Bo to Janusz. Pajak, pajak i Passat, kurde.
<laughs> O nie.
O, kung fu fighty będą.
You have to stay active whilst out here.
To jest...
To się...
Nie zabijesz mnie tym. Nie ma opcji.
To się groźnie zrobiło. Ile damage zadało jakiś?
Nie?
O,
Tak,
Nie,
dobra.
Pożałujesz tego.
trzydzieści.
tylko jeszcze mogłem się ruszać, ale oczywiście zapomniałem o tym.
<laughs>
<laughs>
Okay, let's use a nuke.
Okej.
Wyjaśniator.
Wyjaśniatorowi to by się przydało coś zdalnego.
Mhm.
Dobra. Masz rację i zrobimy...
Albo autko obok, mógłby sobie pojechać.
Zróbmy coś takiego. Nie wiem, co to jest w ogóle. Dobra, to chyba... Nie! Czemu ja kliknąłem rozbrój? A rozbrój znaczy, że, że tracisz tą broń. Nie. Dlaczego?
<laughs>
Dobra, guys. Powiem wam. Mi, mi, miło było z Marianem i pułku, pułkownikiem, ale... O nie, ale teraz to nie wyjdę.
Ale się stąd nie wydostanie.
Nie! Nie!
<laughs>
Nie! Dlaczego? Dobra, dawaj, dawaj! Dasz radę! Wyłaź!
There.
Nie! Nie! Dobra, czas się kończy. Ewakuacja, szybko!
Nie no dobra, to jest wyjaśniator, on musi wyjaśniać, nie ma tak.
I tell you what, that was so much fun.
Wyjaśnij, tylko nie siebie, proszę cię. Tylko nie siebie.
Pięć, cztery.
Let's just put this happy little thing over there.
Nie!
O.
Ale masz wyjście na kolejną rundę.
No, to było zaplanowane wszystko, ogólnie chciałem po prostu mieć przejście.
Tak.
O nie, <laughs> Janusz.
Janusz odbiór. Co to
Co to było?
Co to jest?
było?
Rather you didn't see me drink this.
Oj.
Czas ci się kończy.
It's just wasted energy.
Tak, bo, bo ja użyłem to jako atak. Lol, to nie wiedziałem. Dobra, to nic.
Ja też nie wiedziałem.
To nic.
O nie.
Ja myślę, wiesz co, bym się pomylił, myślałem, że, że mogę skoczyć, no nie?
Dobra.
A tu on, patrz, uderzył.
No.
No dobra, fajnie, dobrze wiedzieć, że coś takiego tutaj jest.
<laughs>
O, podejście drugie.
Hmm.
O. Czyżby granat leciał? Nie. Teraz bezpiecznie zagra.
Take this from my shoelaces.
No nie, Ricardo, please. Żyj, Ricardo.
Ostrożnie!
Nie.
When it's this fresh, it should still be
Nie.
No, ciekawe co dostał.
edible.
Mm.
Ricardo już ma nietęgą minę. O nie. O nie.
No to do wyjaśniator zostanie.
Ricardo, wiesz, że zawsze cię lubiłem.
I'll show you what happens when it goes wrong.
O, o, Ricardo.
Oj, Ricardo, chyba się coś poobijałeś.
Oj, oj,
<laughs>
Jaki finisher?
oj.
Okej.
Po prostu.
<laughs>
Mogłem wziąć salto na koniec.
Wykończony.
<laughs>
No dobra.
No.
Dobra. Ja to zaraz tutaj... O, dobra.
Wyjaśniator, o.
Oho.
Czekajcie. Teraz będzie wyjaśniando.
Kogo, kogo wyjaśnisz? O.
O, jak sem wjechał.
<laughs> To, to lata? Czy jak? Nie, dobra.
<laughs> Nie wiem.
Wysiadaj. Ej, co? Czas się skończył?
Oh, we got lucky there.
O co? Co?
O nie.
Co to miało być?
<clears throat> To nieźle.
Dobra.
Tak jest!
Panowie, miło było.
No skoro, skoro już tu jesteś.
Ojej, oj.
Podpułkowniku,
Coś się ciekawego szykuje.
Uuu.
będę o tobie zawsze pamiętał.
<laughs> Ten macha tymi ręcoma.
Gdzie oni są?
Uuu.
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 Jaka zmiana planów. Ja się zastanawiam, co ten czołg robi.
Trzy, dwa, jeden.
<gasps> O!
O nie!
Boom!
I need to find a source of energy.
Święty koniec.
Najpotężniejszy chyba koniec.
Tak jest.
No ale
Co ja mogłem
Just need to get my
jeszcze żyjesz.
zrobić?
bearings.
Jak ja tego nie przemyślałem, co mogłem zrobić? O nie.
Mm.
Mogłeś. Dalej próbujesz?
O, wykończ go.
Dalej próbujesz?
Wykończ Mariana.
Bić Mariana, słuchajcie.
Gotta be able to get out of a sticky situation.
Odlatuje. O nie. On się szykuje.
Nie wiem, nie wiem, nie widzę tego.
O, ja już wiem co. Ja już wiem co. O nie.
Ja obstawiam holy moly właśnie, ale wykonanie zdecydowanie...
Dobra. Holy moly. Po profesorsku.
Get your bearings and keep moving.
O, wiadusza poszła.
I boom.
Puu!
Ulala. A ten nie, Janusz niewzruszony na... A nie, dobra, już myślałem.
Kurde, wgnietli mi Passata.
Marianek w kapelusiku padł.
Pink. <laughs>
Porisał.
Dobra.
No to zobaczmy, co, co na to wyjaśniator. <laughs>
Wyjaśniator po prostu daje wam fory, wiecie.
It's beautiful, and we haven't even done anything.
Kurde, pułkownikiem się wystawiłem troszkę, wyjaśniatorowi.
Uwaga.
Ale patrz, że Vertez w ogóle ma dwóch nieruszonych, nie? Całkiem. Weź go tu wyjaśnij, Biesia.
Ty, to może jakieś sojusze.
O, wyjaśniator. Widzę, że...
Pa, pozbiera sobie wszystko. Nie! <laughs>
It's just wasting energy.
Ale to zrobił po profesorsku. <laughs>
A
Powiem tak.
Się wojny!
mogłem na ten klif wyżej.
Nie, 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 nie. Po prostu wyjaśniator nas wyjaśnił i to już po temacie po prostu.
Zajmę się tym!
<laughs>
On wyjaśnił,
Ulala.
O nie.
ale samego siebie.
O M G. <laughs> To było dobre.
Ja pierdolę.
No i po zawodach.
Mm. No dla wyjaśniatora. <laughs>
<laughs>
Znikam stąd!
O, pułko-, pułkownik.
Hmm.
Może jakiś ofensywny dynamit.
Proszę mi go zostawić, on jest tutaj wysoki szczeblem.
Skrzyneczka. To taki podpułkownik. Uwaga, zobaczymy, co zrobi Vertez. Zrezygnował z plecaka.
Do roboty!
Co nie?
O, kolejny selfie.
Tak kurde myślę i mi się czas kończy.
Tuż przed tragedią.
<laughs>
Pośpiesz się!
Uuu.
Dobra, to jeszcze przeżyję.
Tak.
<laughs>
<laughs>
This area is notorious for that.
Tak myślę, co tutaj zrobić.
A gdyby tak na dół spadł, to jeszcze damage od upadku, to może, może.
Remember to keep your wits about you.
Mm.
Hmm, tak myślę teraz, co by tutaj zrobić nim. Hmm.
No jednak trzeba było odejść z wielkim boom po prostu. To to było...
Ale mi się mi dobrze zagrał. Zabrał nam wszystkie tutaj suple.
Tak. <laughs> I wskoczył do wody. To było taktyczne zagranie.
Tak, albo ja, albo nikt.
Tak się obawiam, że to jest rakieta samonaprowadzająca, więc...
Tak, tylko ja stąd nie wystrzelę jej.
No.
Ale Wiesia mogłoby trafić.
To nie.
Chyba że zawinie. No bo to jak zyska.
No, będzie zawijać. O!
No to już prędzej.
Mm.
To musisz zmienić strzałkę w drugą stronę.
A właśnie jak się zmieniałem.
W górę
O, mam,
Mm.
strzałką?
dobra. Nie, tabem.
O, dobra. Dobra. Ciekawe jak to wejdzie. Tylko uważaj na pułkownika.
We gotta find something for the night.
Uh, leco.
Uuu.
Leco dropy.
Sru.
O, trafił tego na dole!
Nice.
Tak jak chciał, ale e, mało zabrało.
Taktycznie.
Za mało.
No bo to zawsze mało zabiera.
W robocie jeszcze siedzi.
W mordę. Miałem nadzieję na więcej troszkę.
Nie ma więcej.
Ciekawe, czy jak wysadzi się maszyna, to ona wybucha i zadaje damage.
Myślę, że tak.
Ten jaki uśmieszek w ogóle.
Track suggests someone else is
<laughs>
<laughs>
nearby.
O fuck, o fuck.
O, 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 znowu, znowu!
Ajaj! Aj, miałem nadzieję, że też tutaj pod...
Try and walk it off.
Ulala.
podwybuchnie.
Ale Janusz przeżył, słuchaj. <laughs>
<laughs>
Niestety.
We need to gather what we can while they're in season.
Janusz wiedział, co robi.
Dawaj, kapitanie. W tobie, w tobie cała nadzieja.
Dobra.
Kapitan zostaje do końca, pamiętajcie.
Możesz wykorzystać mój tunel, który zrobiłem i się schować głębiej. <laughs>
<laughs> Znowu to robisz. O nie, to coś innego.
Teraz coś innego.
O.
U. O.
Aha.
No, ten tego.
Ale Passata żeś zniszczył prawie, że.
Aha.
<laughs>
<laughs>
Przejmijcie to!
Ulala.
Trzeba się zapoznać troszkę z broniami w tej grze.
Chyba tak.
Gotowy!
O Wiesiu, jak, jak dobrze.
Oj, Wiesiu. Coś czuję, że to będzie wybuchowy koniec. Nie.
Też tak czuję.
Wybuchowo. Tak jest. Oje, łap.
Ba, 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 bye, bye, bye,
To jest to. Idealny koniec kapitana.
Idealnie.
Honorem odszedł.
bye.
Nawet jakby miał full H P, to by odszedł po tym.
<laughs>
<laughs>
No i wygrał. Nawet połowy armii mu nie...
Zwycięzca jest tylko jeden.
Bez kitu. U mnie tylko jedna osoba padła. Znaczy no, jeden robak.
No, bardzo dobrze tutaj.
<laughs> Nice!
To jakieś sojusze trzeba było wcześniej zawrzeć. <laughs>
<laughs>
<laughs> No, podobało mi się. Słuchajcie, dziękujemy za obejrzenie. Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę tutaj. E, żółwiczek, bo dotrwaliście do końca. Pozdrawiam was i pamiętajcie, że jutro odcinek u Świątka, u Świątka taki zupełnie inny.
Tak jest.
Tak, zobaczymy teraz.
Zapraszam.
Zapraszamy.
Obstawiam, że pierwszy padnę, bo tak to bywa po takich rundach, co teraz się wydarzyło.
<laughs>
Ale zapraszam jak najbardziej, bo będzie śmiesznie na pewno. E, także do jutra u Świątka. Na razie i cześć. Hej, hej.
Pa, pa.
Na razie.
Cześć.